Kozierowicza rozpoczęło od mocnego uderzenia, bo zza linii sześć dwadzieścia pięć kosz łodzianek przedziurawiła Daria Mieloszyńska. Po chwili za dwa trafiła Biliuk i zrobiło się dziesięć punktów różnicy. A to był dopiero początek zabójczej serii. Z regularnością szwajcarskiego zegarka trafiała Babicka, a Carter siała spustoszenie pod koszami. Pomarańczowe wzmocniły obronę, zdominowały walkę na tablicach, a na linii rzutów wolnych myliły się niezmiernie rzadko. Gospodynie zaś zaczęły popełniać coraz więcej strat i nie radziły sobie w obronie. Efekt wygrana C C C dwadzieścia siedem do dwunastu, trzecia kwarta i przewaga przed ostatnią sięgająca dwudziestu oczek. Taki obrót sprawy sprawił, że w ostatnich dziesięciu minutach bezradne łodzianki nie podjęły walki i ostatecznie przegrały różnicą dwudziestu ośmiu punktów. Czwarty mecz polkowiczanek zapowiadał się bardzo emocjonująco. Po przeciwnych stronach parkietu stawały bowiem zespoły z medalowymi ambicjami. Co więcej, w szeregach Katarzynek występuje Agata Gajda, która w poprzednim sezonie prowadziła grę pomarańczowych, a także Ilona Jasnowska, która w Polkowicach spędziła najlepsze lata swojej zmierzającej ku końcowi kariery. Zaczęło się bardzo równo. Jako pierwsza kosz naszych przedziurawiła Amerykanka Alicja Gladden, odpowiedziała Amisha Carter, potem było jeszcze cztery do czterech i sześć do sześciu. Mniej więcej w połowie pierwszej kwarty zarysowała się przewaga polkowiczanek. Po akcji spod kosza Nadi Parker C C C wyszło na prowadzenie czternaście do dziesięciu, a potem dzięki bardzo mocnej defensywie nasze dziewczyny odskoczyły na siedem oczek. W kwarcie numer dwa polkowiczanki poszły za ciosem. Świetną partię rozgrywała Weronika Bortelowa, która umiejętnie rozgrywała, a do tego jeszcze imponowała skutecznością rzutową. Nieźle pod koszem spisywała się Parker. Z kolei Daria Miloszyńska kapitalnie punktowała zarówno z dystansu, jak i ze strefy podkoszowej. Do przerwy przewaga naszych wzrosła do dwunastu punktów. Po zmianie stron na parkiecie ujrzeliśmy odmienione oblicze torunianek. W pierwszych trzech minutach Energa zaliczyła fragment dziesięć do zera i zbliżyła się na zaledwie dwa oczka. Zapał gości ostudziła Natalia Trafimawa i zaliczając dwie trójki, wydawało się wtedy, że jest już po sprawie. Nic z tego. W ostatniej kwarcie kapitalną serią trójek popisały się Agata Gajda, pięć celnych rzutów na osiem prób, oraz Ilona Jasnowska, dwa na trzy i niecałe dziesięć sekund przed końcem. Nasze prowadziły zaledwie dwoma punktami. Na szczęście w końcówce jeden z dwóch osobistych trafiła Ania Pietrzak i komplet punktów został w Polkowicach. Po trudnym pojedynku z ekipą z Torunia nasze dziewczyny pojechały do Poznania na mecz z miejscowym Muksem. Przed pojedynkiem z naszymi dziewczynami Muks obok Artego Bydgoszcz, ekstraklasowym zespołem, który w bieżącym sezonie nie zaznał jeszcze smaku zwycięstwa. Stąd też powtórzenie wyczynu z ubiegłego sezonu, kiedy to poznanianki w drugiej kolejce pokonały pomarańczowe i to w Polkowicach, wydawało się mało prawdopodobne. Wynik spotkania otworzyła Amisha Carter, dwukrotnie dziurawiąc kosz rywalek z linii rzutów osobistych. W odpowiedzi z obwodu punktowała Wilhelmina Denis Wilson. O dziwo przez całą pierwszą kwartę to poznanianki prezentowały się korzystniej, celniej rzucały, skutecznie walczyły o zbiórki i popełniały mniej błędów. Efektem tego było prowadzenie dziesięć do czterech po czterech minutach.
Letarg naszych trwał jednak krótko, bo już w końcówce otwierającej kwarty, głównie za sprawą Darii Miloszyńskiej oraz Carter, wyszły one na trzypunktowe prowadzenie. Kilka chwil po syrenie rozpoczynającej kwartę numer dwa trójkę odpaliła Małgorzata Babicka. Spod kosza punktowała Nadia Parker i zrobiło się osiem punktów przewagi. Nasze przyspieszyły, a także zacieśniły szyki obronne i przez cały czas zachowywały przewagę kilku oczek. Doskonale zawody rozgrywała Carter, która rządziła pod koszami. Do przerwy zebrała sześć piłek, imponowała też skutecznością rzutową. Po zmianie stron polkowiczanki przypuściły szturm, który okazał się kluczowy dla losów meczu. Przez dziesięć minut pozwoliły gospodyniom rzucić zaledwie trzy punkty, co na poziomie ekstraklasowym nie zdarza się rzadko. Jakby tego było mało, zebrały aż dwanaście piłek w walce na tablicach, pozwalając, by łupem rywalek padły jeszcze cztery. Poznanianki ewidentnie nie radziły sobie z nieustanną presją pomarańczowych. Pudłowały seryjnie. Na domiar złego notowały stratę za stratą. Na początku kwarty czwartej spod kosza trafiła Parker, a następnie skutecznym rzutem z obwodu popisała się Carter. Po tych akcjach przewaga naszych urosła do siedemnastu punktów. Stało się jasne, że tylko kataklizm może odebrać pomarańczowym komplet punktów. W końcówce C C C pozwoliło Muksowi zniwelować rozmiary porażki. Rozegrany siedemnastego października mecz pomiędzy C C C a K S S S E A Z S P W S Z Gorzów Wielkopolski był doskonałą reklamą basketu. Zaczęło się od mocnego wejścia gospodyń. Co prawda wynik otworzyła Agnieszka Kaczmarczyk, ale w ciągu następnych trzech minut podopieczne Krzysztofa Kozierowicza trzykrotnie przedziurawiły kosz gorzowianek zza linii sześć dwadzieścia pięć. Do tego doszedł celny rzut spod kosza Darii Miloszyńskiej i zrobiło się jedenaście do dwóch dla C C C. Mniej więcej w połowie otwierającej kwartę akademiczki zaczęły wywierać coraz większą presję na polkowiczankach, które zatraciły skuteczność. K S S S E grał głównie przez środek, gdzie Justyna Żurowska oraz Izabela Piekarska wykorzystywały przewagę wzrostu. W efekcie tuż przed końcem kwarty numer jeden gorzowianki zniwelowały rozmiary porażki do ledwie jednego oczka, a kilka sekund przed syreną kończącą pierwsze dziesięć minut Samantha Richards wyprowadziła swój zespół na jednopunktowe prowadzenie osiemnaście do siedemnastu. W kwarcie numer dwa pomarańczowe nadal próbowały szczęścia, głównie z obwodu, a podopieczne trenera Maciejewskiego imponowały szerszym spektrum rozwiązań ofensywnych. Wynik cały czas oscylował wokół remisu. Kilkanaście sekund przed końcem pierwszej połowy po rzucie Małgorzaty Babickiej C C C prowadziło dwoma punktami trzydzieści osiem do trzydziestu sześciu. Wówczas kunsztem błysnęła Sydney Spencer, która oddała celny rzut niemal równo z syreną i do szatni zespoły schodziły przy stanie remisowym. Po zmianie stron przez pierwsze trzy minuty żadnej z drużyn nie udało się objąć prowadzenia na dłużej niż chwilkę. Każda skuteczna akcja jednego zespołu znajdowała natychmiast odpowiedź po stronie przeciwnej. W dwudziestej czwartej minucie meczu najpierw trafiła Richards, potem Piekarska oraz Julia Durejka i zrobiło się czterdzieści cztery do pięćdziesięciu jeden. Potem było czterdzieści sześć do pięćdziesięciu trzech. Gorzowianki zaczęły przyjmować przejmować kontrolę nad wydarzeniami na parkiecie. Gospodynie w tym okresie raziły nieskutecznością, oddawały wiele rzutów z nieprzygotowanych pozycji, zbyt szybko kończyły akcje, a ich rozgrywającej Czeszcze Weronice Bortelowej wyraźnie gotowała się głowa. Wyrazem bezradności C C C był rzut Mieloszyńskiej za trzy, po którym piłka nie dotknęła nawet obręczy. W końcówce kwarty gorzowianki kilka razy chybiły, a gospodyniom nadzieję dała celna trójka Babickiej, po której przewaga K S S S E zmalała do pięciu punktów. Ostatnią odsłonę sobotniego spektaklu rozpoczęła kapitalnie Mieloszyńska, która trafiając po raz czwarty i piąty za trzy sprawiła, że przewaga K S S S E zmalała do dwóch, a potem jednego punktu. Emocje sprawiające, że większość kibiców oglądało zmagania koszykarek na stojąco, były już do samego końca. Gorzowianki odskakiwały na kilka oczek, a gospodynie niwelowały przewagę. Przy stanie sześćdziesiąt jeden do sześćdziesięciu pięciu błędy popełniała Natalia Tramfimawa. Najpierw pozwoliła sobie wybić piłkę, a potem nie trafiła żadnego z dwóch rzutów osobistych. W końcówce trójką popisała się jeszcze Anna Pietrzak z C C C, ale nie miało to już większego znaczenia, bo to akademiczki zachowały jako jedyne miano niepokonanych. Kilka chwil po meczu obydwaj trenerzy podsumowali spotkanie.
Fantastyczne widowisko, jeżeli tak będzie wyglądał żeński basket w takim wykonaniu, to myślę, że hale będą pękać w szwach, że naprawdę to był mecz i, i walka była i o każdą piłkę i, i dużo skuteczności, szczególnie tych z dystansu i pomysł na grę z jednej i z drugiej strony. Także myślę, że gratulacje należą się zarówno zwycięzcom, jak i pokonanym, a siedzi tu koło mnie Sam, która jest w fantastycznej dyspozycji w tej chwili i to na jej ręce składam gratulacje, bo była dzisiaj fantastyczna, ale tak jak powiedziałem, zespół przeciwny dzisiaj wykonał kawał dobrej roboty i równie dobrze mógł wygrać dzisiejsze spotkanie.
Nie jest łatwo wygrywać, liga się bardzo mocno wyrwa, wszyscy chcą wygrywać. Dzisiaj sporo emocji, na pewno każdy zespół chciał bardzo wygrać, choćby po to, żeby zachować tytuł niepokonanego, ale to nie jest najważniejsze, jest najważniejszym i to dokładnie wszyscy wiemy, zawodniczki, trenerzy, najważniejsze to jest marzec, kwiecień. Dzisiaj nam brakło na pozycji dwa, bo przy tej strefie, którą, którą ustawił zespół Gorzowa, no brakło penetracji i tu w tym momencie mieliśmy dwoma trójkami, najczęściej graliśmy.